Dzisiaj w Kimming jest piękny, słoneczny dzień. Góry są pięknie widoczne i wyglądają dzisiaj naprawdę super. Chyba wybrałam <laughs> nieodpowiednią miejscówkę, żeby to pokazać, ale już zaraz, chwila, moment. Tutaj wygląda naprawdę pięknie. Tutaj wyglądają super. Pokazuję właśnie te góry, które mienią się w słońcu. I tutaj jest właśnie to odbicie słońca z-, od śniegu na szczytach gór. Przepięknie to wygląda, przepięknie. Mhm, uwielbiam te widoki. Także mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Chica Was pięknie pozdrawia, wesoła dzisiaj. Prawda, Chica? Wesoła jesteś, nie? <laughs> Idziemy do przodu i pokażę z kolejnej miejscówki nasze piękne góry w piękny, słoneczny, mroźny dzień. Mimo mrozu, te, e, mimo mrozu, e, właśnie słońce wynagradza wszystko. Dziękuję, kochani, za serduszka, jest mi bardzo miło. <laughs> Tutaj właśnie chciałam pokazać, jak słońce odbija się w, e, w śniegu na szczytach gór. Ten widok chciałam Wam dzisiaj pokazać. Robi dzień. <laughs> Jak się zaczyna dzień od tak pięknych widoków, to cały dzień jest naprawdę piękny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Kimming i do zobaczenia następnym razem. Pa!